Pogadajmy lepiej.
Za Gomeza!
Co pana na co dzień najbardziej denerwuje?
Czemu?
No tak ogólnie.
A to no, woda najczęściej, ziemia, woda, coś takiego, nie? Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja, nie?
Dobrze.
Chema na...
Dobrze.
Chema na... Najczęściej to chema mnie interesuje. Nie podoba mi się.
A ja się pytam, co pana najbardziej denerwuje, nie interesuje.
Mnie mistyfikacja interesuje, chemia, coś takiego, proszki, kurde, nie?
To się chyba nie mój problem. Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Skończ tę paplaninę, co? Nie powinieneś wierzyć. Za Gomeza!
Najczęściej to chema mnie interesuje. Podoba mi się.
Przepuść!